Witam Państwa serdecznie. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, swego czasu zrobiłem taki materiał, wywiad z Maciejem Kronenbergiem i z Krzysztofem Olkuszem na temat filmowej Łodzi. I tam jednym z pytań, które się pojawiło z mojej strony, kierowane, adresowane do obu panów, było, który z filmów łódzkich, czyli mam na myśli filmy, które głównie opierają się właśnie o nasze plenery naszego miasta, by wyróżnili z jakiegoś powodu, który jakby najbardziej zapadł im w pamięć, czy w ogóle jest wart tego, żeby o nim wspomnieć, tak? I go jakby pokazać jako taką wizytówkę naszego miasta. I odpowiedź Macieja Kronenberga, przyznaję, że mnie zaskoczyła, ponieważ myślałem, że pojawi się jakiś bardziej znany tytuł, a Maciej powiedział, że film, który jest zatytułowany Pójdziesz ponad sadem, film w reżyserii Waldemara Podgórskiego z 1974 roku, jest takim świetnym portretem naszego miasta sprzed kilkudziesięciu lat. I rzeczywiście, <laughs> jak wróciłem do tego filmu, bo coś mi ten tytuł mówił, ale odświeżyłem sobie, tutaj zainspirowany właśnie przez Maćka, i mówię, wow. Pierwsza sprawa to rzeczywiście jest tak, jak Maciek wspomniał. Pokazano wszystkie takie najważniejsze <laughs> miejsca naszego miasta w bardzo dobry sposób, ale to nie to jakby chwyciło mnie tutaj za serce, tak? Perypetie tego młodego człowieka, Franka, człowieka, który ze wsi trafia do miasta i tutaj podejmuje pracę w wielkim zakładzie włókienniczym. Równolegle uczy się w szkole wieczorowej, to jak gdyby bardzo podobna sytuacja z mojego życia, tak? Z małym wyjątkiem. Ja <clears throat> urodziłem się w Łodzi, nie pochodzę ze wsi. Natomiast reszta tych przygód i perypetii <laughs> to tak jakbym oglądał siebie z dawnych czasów. Wspomniałem już o tym, że Franek, filmowy Franek, rozpoczyna pracę w dużym zakładzie włókienniczym. I co prawda nie zabiorę Państwa do takiego zakładu, bo to by było trudne w tych czasach, tak? <laughs> I nasz bohater Franek na tle tej bramy się pojawia. No, co nam sugeruje oczywiście, że pracował w tychże zakładach tutaj, które... Oj, muszę sprawdzić, przypomnieć sobie, jak one się nazywały. Miałem okazję je zwiedzać jako młody chłopak. W podstawówce z całą klasą były takie wycieczki organizowane, żeby właśnie pokazać nam, jak wyglądają takie zakłady włókiennicze. A tutaj właśnie Franka widzimy, jak paraduje na tle tej bramy. Krzysztof, aktor Krzysztof Stroiński w filmie Pójdziesz ponad sadem, właśnie pracując na tej przędzalni, przemieszcza się pomiędzy właśnie takimi maszynami, jak Państwo tutaj widzicie za plecami. Łatwo było w filmie pokazać te maszyny z racji tego, że te maszyny po prostu wtedy funkcjonowały i one były na bieżąco eksploatowane. Bardzo łatwo było spośród tłumu wyróżnić włókniarki, szczególnie w środkach transportu, ponieważ te panie mówiły zawsze troszeczkę głośniej niż pozostali pasażerowie. Z racji tego, że panie były ogłuszone przez stukot tych maszyn i pracując wiele lat obok takiej maszyny po prostu traciły słuch. I w momencie, kiedy wchodziło się do tramwaju i słychać było taki właśnie hałas podniesionych głosów, to można było się domyśleć, że właśnie panie wracają z pracy. I tutaj może Państwa zaskoczę, bo w mojej burzliwej karierze pracowałem również w przędzalni czesankowej Polmerino, która znajdowała się na ulicy Wróblewskiego. No i muszę Państwu zaświadczyć, że ten zapach, który tutaj roztacza się w muzeum, jest identyczny, który miałem okazję kilkadziesiąt lat temu zaznać w tejże przędzalni. Pełna nazwa to była Przędzalnia Czesankowa imienia Gwardii Ludowej Polmerino. A łodzianie, którzy pamiętali jeszcze czasy przedwojenne, nazywali tą fabrykę fabryką starych Francuzów. Skąd to się wzięło? Ano od oczywiście właścicieli. Allard, Rousseau i spółka. W swoich najlepszych czasach Polmerino zatrudniało prawie 4000 osób. To był naprawdę potężny zakład. Tutaj w tym miejscu, gdzie stoję, obok tej wieży, stylowej wieży ciśnień, zbudowanej z czerwonej cegły, rozpościerały się hale z prawej i z lewej strony i one aż się ciągnęły tam do tego budynku, gdzie w 70. latach wybudowano magazyn. I ten magazyn w tych czasach, kiedy ja tam pracowałem, nazywał się Potocznie wołano na to pakarnia. No, praca to była tam wręcz katorżnicza. Dlaczego katorżnicza? No już mówię. Trzeba było takie wielkie skrzynie z przędzą naciągnąć na taki drewniany wózek, bo na to dyszel wołano, i tym wózkiem dowieźć do windy, tam to zrzucić, a później windą nadal zjeżdżało do jeszcze innego magazynu, gdzie panowie wrzucali to na samochody. Zatrudnienie znajdowało tam głównie osoby z tak zwanego skierowania, bo nie wiem, czy Państwo o tym wszyscy wiecie, ale w latach 80. obowiązywał przymus pracy. Zapomniałem, jak to się dokładnie nazywało. Czy obowiązek pracy, przepraszam, obowiązek pracy, tak? Także no, trochę z łapanki tutaj trafiali ludzie. Tacy młodzi ludzie, jak my znaleźli się w tych okolicznościach, nie będę się rozwodził. Może opowiem o tym przy innej okazji. W każdym razie my tu pracowaliśmy, nie wiem, 4, może 5 miesięcy, po to, żeby nazbierać na wakacje, wyjechać do Darłówka pod namiot. No, a ta praca, no, to była taka, że doświadczenie pozwoliło mi, każda kolejna praca była lżejsza, o, może tak. Co do jednej rzeczy mogę Państwa zapewnić, że tak właśnie wyglądały <laughs> wnętrza tych fabryk włókienniczych. Zapamiętałem właśnie w Polmerino te takie ciemne korytarze, to czasami tak wygląda, <laughs> jakby ta praca odbywała się w kopalni, tam przepychanie tych wózków właśnie z tymi belami wełny. W każdym bądź razie mieliśmy okazję właśnie tam czasami z kolegami jakimś wózkiem takim akumulatorowym, elektrycznym jechać po tych wąskich, tych. Zawsze miałem tutaj wielkie uznanie i podziw dla tych chłopaków, którzy kierowali tymi wózkami, że oni tak się przeciskali przez taki ciasny ten. No a tam jeszcze ludzie przechodzili, tak trzeba było uważać, żeby nikogo nie potrącić. No tak to wyglądało. Jak widzicie Państwo, teraz to jest osiedle nowoczesne. Za mną jeszcze budynek maszynowni, który pozostał z tych starych czasów. Też chyba widać, że nie mają za bardzo pomysłu na to, co z tym zrobić, bo on jest zabezpieczony, ale nie remontowany. Fajnie, że zachowała się ta wieża, to na pewno. Za moimi plecami widzicie Państwo tak zwaną halę szedową. Ona też się zachowała. Szedowa dlatego, że ten dach jest taki specyficzny. Nie będę tutaj już w technikalia wnikał. W każdym bądź razie ona łączyła się z biurem. Tamten nowoczesny budynek, który Państwo widzicie na rogu, to jest właśnie miejsce, gdzie było biuro, gdzie załatwialiśmy wszystkie formalności. I teraz przejdę już do filmu. Pamiętacie Państwo, tam Franek poznaje Anię, tak? Ania pracuje na przędzalni. Co mi to przypomina z moich doświadczeń w pracy w Polmerino? Ano, mieliśmy okazję poznać tu wiele dziewczyn. Te dziewczyny pochodziły ze wsi, one przyjeżdżały pracować do Polmerino i zarazem uczyły się w przyzakładowej szkole, gdzie zdobywały zawód. No i tak czasami żeśmy się bliżej z nimi zaprzyjaźniali i jakby efektem takiego jednego wieczoru, który spędziliśmy tutaj z tymi koleżankami, było to, że właśnie zaproszono mnie tutaj do tego Zadzwoniono na pakarnię, podano moje nazwisko i mojego kolegi i zaproszono nas do tego budynku biurowego, do pani kadrowej. No i pani kadrowa tam w tonie takich matczynych napomnień, upomnień zwróciła nam uwagę, że nasza aktywność jest niewskazana, pokazała wszystkie tutaj, że tak powiem, zagrożenia i na tym ta pouczająca rozmowa się zakończyła. W filmie widzimy scenę tak zwanego wkupnego. No i potwierdzam Państwu, taki obyczaj panował i my również musieliśmy się wkupić tutaj do tego towarzystwa pakarni. Dokładnie na rogu, gdzie znajduje się zakład fryzjerski, to znajdował się sklep spożywczy, gdzie kupowaliśmy, no różnie to się nazywało, pershingi, jabole, no cały słowniczek można było ułożyć tutaj odnośnie tych taniwin. I wzdłuż tych domków, które pobudowali dla swoich pracowników starzy Francuzi, po zakupie winek kierowaliśmy się na boisko klubu Orkan. Jak wspomniałem, Franek łączył pracę w zakładzie włókienniczym z nauką, ale o tym już opowiem w innym miejscu. Jak wspomniałem na wstępie mojego filmu, z głównym bohaterem łączył mnie fakt, że zarówno on, jak i ja kończyliśmy liceum, pisaliśmy maturę jako dorośli ludzie w trybie nauczania wieczorowego. W tym miejscu, gdzie stoję, znajduje się byłe liceum imienia Ewarysta Estkowskiego. Chyba nie przekręciłem tutaj nazwy. Centrum Kształcenia Ustawicznego. A już z prawdziwym wzruszeniem oglądałem tą scenę, kiedy Franek, ucząc się, przygotowując się do matury, przysypia. Budzi go Bożena Dykiel, która gra żonę jego brata. To mi przypomina sceny z mojego życia, bo kiedy wracałem z pracy, no, potem musiałem poczekać, aż córka uśnie i zabierałem się do książek, do zeszytów. To bywało właśnie, że podobnie jak Krzysztof Stroiński w filmie, również przysypiałem. Po prostu przysypiałem nad tymi książkami. I to właśnie mnie tak bardzo do tego filmu przekonało, no i wywołało pewne wspomnienia i takie ciepłe uczucia. Fakt, że zdałem tą maturę tutaj na same piątki, to był rzeczą wyjątkową dla tej szkoły, bo w tych Centrum Kształcenia Ustawicznego, bo tak się nazywały te szkoły, no to różnie ludzie traktowali sobie tam te sprawy nauki. I nauczyciele byli naprawdę tutaj wzruszeni, bo tak jak mówię, to był rzadki przypadek. Ja nie mówię, że wyjątkowy, ale rzadki.
Oczywiście Franek nie chodził na Różyckiego, na ulicę Różyckiego, tam gdzie Państwu pokazywałem to miejsce mojej edukacji, tylko tutaj w tym pałacyku Schweikerta, Roberta Schweikerta na Piotrkowskiej. Obecnie mieści się Instytut Europejski, no bardzo ciężko tam wejść do środka, no ale te kolumny widać dokładnie na zdjęciu. Kiedy mi oznajmiono, że znalazłem się pośród tych szczęśliwców, którzy zdali z tak dobrymi wynikami maturę, no to dowiedziałem się, że są przewidziane jakieś specjalne nagrody dla tych, którzy mieli takie chwalebne świadectwo maturalne. I miało się odbyć spotkanie właśnie tutaj z kimś, nie wiem, czy to był prezydent miasta Łodzi, czy ktoś wysłany właśnie tutaj przez prezydenta. W każdym bądź razie te nagrody wręczano w pałacu, dawnym pałacu Izraela Poznańskiego, czyli w części tutaj manufaktury. Obecnie dzisiaj tu znajduje się muzeum i tamże udałem się. To, co zapamiętałem z tej ceremonii, to to, że był taki moment, kiedy ja po prostu się zawstydziłem. Było wspólne zdjęcie, tak? Tych wszystkich maturzystów. No, ta młodzież tak uroczyście ubrana, ładnie, zresztą ja też założyłem krawat i marynarkę, ale ja się od nich zwyczajnie odróżniałem i obawiałem się takiej sytuacji, że ktoś weźmie, jeżeli tam stanę pośród nich, to ktoś pomyśli, że to jakiś nauczyciel ma jakieś tam parcie na szkło i stanął między uczniami, nie? Że to jakieś nadużycie. Także skromnie sobie stanąłem z boku, kiedy to zdjęcie robiono. Właśnie tam, gdzie znajduje się ten okazały balkon, w tej wielkiej sali, głównej sali Pałacu Poznańskiego, wręczano najlepszym maturzystom pamiątkowe odznaki i chyba dyplomy, o ile dobrze pamiętam. W tych moich materiałach o tym filmie pojawia się wiele miejsc, plenerów łódzkich, które już wielokrotnie Państwu pokazywałem przy okazji innych filmów, omawiania innych filmów, ale jest takich kilka miejsc właśnie pojawiających się w tym filmie, które dla mnie samego stanowią ciekawostkę. I właśnie w takim miejscu w tej chwili się znajduję. Jest to park Baden-Powella, niedaleko ulicy Niciarnianej. Niedaleko zresztą stąd znajduje się stadion mojej drużyny, której kibicuję, czyli Widzewa Łódź. Ale o Widzewie będzie osobny materiał i o stadionie. Natomiast tutaj widzimy w filmie ten amfiteatr. I tak się zastanawiałem, czy on jeszcze istnieje. A tak rzadko tutaj bywam w tym parku, że <laughs> nie ukrywam, że z wielką przyjemnością przyjechałem tutaj i ku mojej radości, proszę bardzo, amfiteatr jest I mogę Państwu pokazać. Stoją dokładnie tutaj. Nie mam ze sobą filtra na obiektyw. Pewnie będzie bardzo prześwietlone to zdjęcie. Wysokie drzewa przesłaniają wieżowce, które tam stoją właśnie w okolicach Nieciarnianej, a które widać w kadrach filmu. Zauważyłem jeszcze jedną taką fajną rzecz, że <laughs> widzimy w filmie Piotrkowską z obu jej końców, tutaj od strony placu Reymonta i od Placu Wolności. Teraz właśnie widzimy autobus 57 linii, która właśnie łączyła Plac Niepodległości z Placem Wolności, czyli Krańce, i przechodzącego Franka Piotrkowską na wysokości Placu Wolności, czyli taka spinająca klamra naszej kochanej ulicy Piotrkowskiej. Dostrzegamy również parę naszych młodych bohaterów na tle Teatru Wielkiego na Placu Dąbrowskiego. Jeszcze wtedy były te stare fontanny, a dziś mamy taką fontannę w postaci, nie wiem, fali. Kolejnym rozpoznawalnym miejscem Łodzi jest rynek Starego Miasta. Tutaj widzicie Państwo zdjęcia z drona w wersji, kiedy był jeszcze przed renowacją. A właśnie tutaj pośród młodych ludzi sprawdzamy możliwości drona i tak właśnie ten rynek wyglądał. Takie były płyty. W filmie jest to dosłownie taki kilkusekundowy kadr, nieco takich ciemnych zdjęć. Takie troszeczkę od czapy te zdjęcia, ponieważ one z niczym tutaj specjalnie się łączą. Tak jakby reżyser chciał koniecznie pokazać to miejsce. Oceńmy efekt tych zmian. No powiedzmy, że postawiłbym czwórkę, tak? No bo nie wiem, jest taka moda teraz ucieczki właśnie od tych betonowych płyt i za każdym razem ci, którzy wykonują jakieś modernizacje, są krytykowani właśnie za to, że nie ma tej proporcji, jeśli chodzi o zieleń i betonowe płyty. Generalnie, jeżeli to jest w odpowiedniej proporcji, to mi tam specjalnie to nie przeszkadza. Natomiast no tutaj te zmiany są, jakby to powiedzieć, niewielkie.
Na plus zapisać trzeba te wiaty, które pojawiły się. No, nie wiem, jak one będą chroniły przed słońcem, bo widzę, że one są takie przezroczyste, no ale poczekajmy do lata, zobaczymy. Obecnie te murki są wyraźnie wyższe. Pamiętam, że kilka lat temu coś tutaj robiłem, jakieś zdjęcia i na ten niższy murek starałem się, no tutaj tak, zapominając o tym, że ile mam lat, wskoczyć tak dynamicznie tutaj tak jak młodzieniec. No i przypłaciłem to tym, że moje dżinsy się rozerwały w kroku. Wielu sobie zadaje pytanie, dlaczego ten rynek jest tak niepopularny, nawet wśród mieszkańców Łodzi. Nie wiem, czy jest na to jakaś jedna odpowiedź. Pewnie składa się kilka rzeczy na to. No chociażby ta dzielnica, która zaraz tam się rozpościera, czy Stare Bałuty, te stare kamienice, gdzie no, mieszka taki specyficzny typ mieszkańców. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, no to cóż, no to bliskość manufaktury, która wszystkich tutaj przyciąga i tam ten rynek manufaktury jak gdyby odgrywa rolę właśnie rynku miejskiego. Kolejny powód to pewnie to, że nie ma za bardzo gdzie tutaj parkować. Był parking, ale go zlikwidowano. Widać, że na chodnikach teraz stają te samochody. No wystarczy postawić kilka gazonów albo słupków i wtedy już zupełnie stanie się tutaj całkowicie miejsce odosobnione i pustynne. Ze względu na to, że no, nie wszyscy rowerami się poruszają, tak? Albo na pieszo. Ludzie jeżdżą generalnie samochodami. To po prostu trzeba wbić sobie do głowy ten fakt. Wszyscy zgodnie podkreślają, że to miejsce tak na pierwszy rzut oka ma potencjał, tak? Ma potencjał. Więc dlaczego ten potencjał nie jest wykorzystany? Kolejnym takim wizytówkowym miejscem Łodzi, które widzimy w filmie, to jest Plac Wolności. I widzimy bodajże dwukrotnie, kiedy Franek tutaj przyjeżdża. No i w scenach końcowych, kiedy koledzy niosą go na barkach, koledzy z pracy oczywiście, którzy świętują przyjęcie na studia Franka. Tłumaczą się właśnie, że ich kolega z pracy, kumpel z roboty, no, zasłużył na takie specjalne traktowanie.
Ja również po zaliczonej maturze na 5, tak jak Franek, poszedłem na studia. Muzeum Etnograficzne w Łodzi, zlokalizowane na Placu Wolności. No, tutaj się też umawiano. Jeżeli powiedziało się komuś, słuchaj, spotkamy się pod Skorupami o 5, czy tam o 17, no to było jasne, że właśnie w tym miejscu. Nie mogło być inaczej. Skoro to jest tak bardzo łódzki film, to żegnam się z Państwem melodią Prząśniczki, hymnu Łodzi, wygrywaną przez ratuszowe kuranty. Do zobaczenia.